Witajcie. Dzisiaj mam test porównawczy dwóch tytanów, bo nie może być inaczej, jeżeli mówimy o Roses Vanille od Mancery. Maison Alhambra przygotował odpowiednik, klon tegoż słynnego zapachu, który pochodzi z dwa tysiące jedenastego roku i jest skierowany dla kobiet. Na pewno już nie jedna, nie jeden z Was się z nim zapoznał. Jest to róża w otoczeniu drzewnym, bardzo charakterystyczna, bardzo charakterna, zapach tytaniczny, jeżeli chodzi o projekcję i o trwałość. Na tyle mocny, że czasami potrafi zmęczyć i to całkiem, całkiem porządnie. Powiem Wam, że ja nie doczekałam się swojego flakonu, choć w pewnym momencie czekałam, znaczy czekałam, czaiłam się na to, żeby się one u mnie pojawiły, ale wierzcie mi, że wystarczy ta próbeczka dwumililitrowa i dwie, maksymalnie trzy aplikacje. Idziecie i pachniecie. Jaki jest zatem ich klon? Maison Alhambra Montaigne Vanille. Będziecie widzieli tutaj tradycyjnie flakony, żebyście mogli porównać. Zobaczcie, są niezwykle do siebie podobne, choć przyznam Wam się, że jeżeli mowa o stylistyce, chyba bardziej mi się podoba propozycja od Maison Alhambra. Może tego nie będzie widać na przebitkach tutaj tych małych, ale denko jest w dosyć ciekawy sposób zrobione. Nigdy nie miałam tego flakonu w rękach, nie mam pojęcia, czy ma magnetyczny korek. Nie wiem, naprawdę nie wiem. Wiem natomiast, że na polskim rynku można je spotkać w świetnej cenie. I coś mi mówi, że po tym moim dzisiejszym filmiku, po tej krótkiej prezentacji, hmm, może ich zabraknąć. Oczywiście y, słowa te kieruję do osób, które uwielbiają Roses Vanille. Czy te zapachy są do siebie podobne? Tak. I to bardzo, ale nie do końca. Zanim jednak przystąpię do takiej króciutkiej recenzji, najpierw nuty zapachowe Roses Vanille. Włoska cytryna, róża turecka i wanilia oraz białe piżmo i cedr. Jest to zapach waniliowy, różany, słodki, pudrowy i drzewny. Natomiast Montaigne Vanille Posiada w sobie osmantus, białą brzoskwinię, bitą śmietanę, brązowy cukier, indyjską tuberozę, fiołek, egipski jaśmin, bursztyn, białe piżmo i nuty drzewne. Jak widzicie po opisach, Montaigne Vanille wydaje się bogatsze, jeżeli chodzi o nutki. Powiem Wam tak, na pierwsze niuchnięcie jeden i drugi zapach są niemalże identyczne. Na kolejne niuchnięcia one są niemalże identyczne. Jeżeli chodzi o projekcję, jeżeli chodzi o trwałość, są niemalże identyczne. Choć muszę przyznać, że Roses Vanille trwało dłużej i projektowało mocniej. I teraz tak, o ile dłużej i o ile mocniej. Tutaj są również minimalne różnice. Roses Vanille na mojej skórze projektuje jak szalone i trwa jak szalone, aż mówię do zmęczenia. Często bywało tak, że ja je po prostu zmywałam, bo już były ze mną zbyt długo. Podobnie jest, słuchajcie, z Montaigne Vanille. Tam projekcja była ogromna, tutaj bardzo duża. I jak myślicie? Są do siebie podobne? Myślę, że tak. Niuanse możecie wyczuć w przytykaniu dłoni do nosa. Chociaż teraz powiem Wam szczerze, nie potrafiłabym powiedzieć, który mam gdzie. Muszę zrobić tak. Żartuję, pamiętam, pamiętam, pamiętam. Dla Was, przy Was, słuchajcie, otwarcie jest podobne, a jednocześnie troszeczkę inne. Mówię, to są absolutnie niuanse. Jeżeli bym zamieszała te fiolki z tymi próbkami, ciężko byłoby odróżnić jedno od drugich. Ale jeżeli mam, jeżeli mam tutaj być szczera, otwarcie jest pewna różnica. Jeżeli chodzi o Roses Vanille, ja nałożę je <laughs> na siebie z drugiej strony, podwinę rękawki. Czekajcie, atomizerek, bo one są ciemne, a nie chciałabym po oczach, bo już nieraz się tak zdarzyło, że wiecie, psiknęłam i potem było szaleństwo. No i tutaj Montaigne Vanille. Projektują, projektują jak szalone. Czary mary. I zaczynamy.
I powiem tak, jeżeli chodzi o Roses Vanille, tutaj jest niewątpliwie cytrusowo, waniliowo, różane otwarcie. Te cytrusy są wibrujące, są iskrzące, są bardziej wyczuwalne. Natomiast tutaj nie ma tych cytrusów jako takich, ale na pewno wyczuwacie taką delikatną cytrusową nutę, być może od osmantusa. W każdym razie ja byłam zaskoczona, bo po chwili w tym zapachu wybija bardzo ciekawie, bardzo interesująco bita śmietana i ta biała brzoskwinia, co powoduje, że ten zapach jest słodszy niż Roses Vanille. O tak. Jest ten delikatny niuans. One przez chwileczkę, może przez tą bitą śmietanę, w pewnym momencie yy, przypominają mi odrobinkę kot pazurkami do drzwi. Yy, przypominają mi yy, This is Her. Tam też jest bita śmietana. Oczywiście to są zupełnie, zupełnie inne zapachy, ale ja chcę Wam pokazać o tym odbiorze tej bitej śmietany. Ona jest właśnie podobna, jak została podana w This is Her. Ale macie kwiaty, czuć tutaj, niby tutaj, słuchajcie, nie mamy róży, no bo ja jej tutaj nie widzę, ale pomieszanie tych kwiatów sprawia, że kiedy tak wąchacie ręka w rękę, one są podobne, ale jednocześnie inne. Strasznie ciężko to wytłumaczyć, bo tutaj ewidentnie czuć róże, tutaj tej róży nie ma, ale czuć kwiaty. Ale tak zostały skomponowane, mówię o Montaigne Vanille, że istnieje to niesamowite, niesamowite podobieństwo do Roses Vanille. Ja wiem, że to jest trochę chaotyczne, to co mówię, ale ja nie spodziewałam się aż tak dużego podobieństwa. Zwłaszcza kiedy zobaczyłam nuty zapachowe, ja naprawdę byłam święcie przekonana, że ta róża tutaj jest. Ale połączenie, kombinacja tej tuberozy, fiołka z jaśminem sprawia, że ten zapach właśnie jest kwiatowy, bardzo podobny do tego, choć tu, mówię, ewidentnie ta róża bryluje. Tutaj, tutaj macie bezpośrednio różę, tutaj są te kwiaty podane właśnie w taki dosyć ciekawy sposób. I ten zapach na pewno jest, mówię, mniej taki iskrzący, bardziej słodki, bardziej taki stonowany. Jeżeli Roses Vanille Was denerwuje tą swoją krzykliwością, bo nie ukrywajmy, że zapachy od Mancery są dosyć ekspansywne, właśnie głośne. Tutaj tego nie ma.
Co nie znaczy, że to jest słabszy zapach. Absolutnie nie. Po prostu on mi się wydaje bardziej taki zbalansowany, bardziej wyważony. I powiem Wam, że gdybym miała kupować, wybrałabym Montaigne Vanille. Właśnie z uwagi na to, że nie jest taki skrzekliwy. Brzydkie słowo, ale wiecie, o co chodzi. Tutaj ta róża mnie zachwyca, ale ona jest zbyt ekspansywna. Mówię, ona mnie męczyła. Tutaj natomiast nosiłam ten zapach cały dzień. Cały czas go mam też na sobie i go przez kilka godzin bardzo intensywnie dookoła siebie wyczuwałam. Była przepiękna bańka zapachowa, ale ani przez chwilę nie miałam tego irytującego poczucia, że ja chcę iść i je zmyć. I ja myślę, że to bardzo dobrze świadczy o tej kompozycji. Pięknie wyważona, pięknie zblendowana, na pewno dużo lepiej niż tu. Słuchajcie, po prostu lepsza, tak mi się wydaje. Nie znaczy to, kochani, że teraz wszystkie zapachy od Maison Alhambra będą super i w ogóle, i w ogóle, ale z tych, przepraszam, z tych, które testowałam, te, jeżeli chodzi o parametry, są wyraźnie, wyraźnie naprawdę dobre. Tutaj nie ma żadnych wątpliwości, nie ma żadnego, wiecie, umiarkowania. Nie. Tutaj jest po prostu bardzo dobra projekcja i bardzo dobra trwałość. Świetne zblendowanie. Ten zapach jest, jakby Wam powiedzieć, głębszy. Również później w tej dalszej fazie się taki robi. Pięknie kwiatowy. No nie. Ja jestem, słuchajcie, nimi urzeczona. I tak jak patrzę właśnie na te ceny, które wypatrzyłam, tak coś mnie tutaj kusi, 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 żeby one się pojawiły. Ale jest inny zapach, również od Maison Alhambra, w tej serii, bodajże Coco Vanille. Chyba że teraz coś mylę z zapachem od Mancery i tam u Mancery było Coco Vanille, a to się nazywa inaczej. Nie wiem, szaleństwo. Mogliby trochę bardziej fantazyjnie podejść do, do tych nazw. <laughs> Mówię o Maison Alhambra. To naprawdę mam takie... Zawsze się zastanawiam, czy czegoś nie przekręcam. W każdym razie tamten zapach od Mancery bardzo, bardzo mi się podoba. No ale to jest Mancera, która troszeczkę kosztuje, a jednak bym chciała jakiś tańszy odpowiednik.
I mam nadzieję, że go znajdę właśnie tam. Choć muszę przyznać, że zrobiłam pierwszy test i tam mi coś troszeczkę nie pasuje. Jeszcze nie wiem co, ale wiecie, to było jeden raz, pierwsze wrażenie, więc może, może, może się jakoś dogadamy. W każdym razie na pewno je wezmę na testy osobne, bo tam też było, była dosyć duża projekcja i dosyć długa trwałość, więc one nie <laughs> mogą być łączone z czymś innym. Ubolewam, bo miałam odlewkę zapachu od Mancery, ale gdzieś w tych moich przepastnych szufladach zaginęła. Więc wybaczcie, ale takiego testu porównawczego nie będzie. Powiem Wam po prostu, jak odbieram um, tamte perfumy. No dobrze, ale wróćmy tutaj do Roses Vanille i Montaigne Vanille. Tutaj ciągle jest ta cytrusowość, drzewność z różą, bardzo taka wibrująca i iskrząca, taka, wiecie, szalona, taka dyskotekowa, a tutaj jest bardziej tak soulowo, tak bym powiedziała. Ja i te moje porównania. Ale myślę, że to troszeczkę Wam pomoże sobie, znaczy pomoże Wam wyobrazić sobie, wyobrazić te zapachy. O. Nie no, są piękne. I teraz mam wrażenie, że ten fiołek się pokazuje. Ale taki piękny fiołek. Wiecie, taki piękny fiołek. Bardzo przyjemne testy. Zwłaszcza, zwłaszcza, przepraszam, z Montaigne Vanille. Bardzo mi się podobają. Walczę z sobą, żeby nie uderzyć i nie kupić, poczekać, odczekać, bo jestem teraz na takiej fali, słuchajcie, fali próbkowania od y, Marzeny, tych próbek od Marzeny i jest tam kilka zapachów, które bardzo mi się podobają. Y, Słyszeliście o Latafie Kamra Kała, serduszko puka bardzo, bardzo mocno. Dzisiaj to mam też kolejne odcineczki nagrane o innych kompozycjach, tam również jest super. Niedługo wyjeżdżamy na urlop, więc nie wiem, jak będzie z filmami. Nie wiem, czy będą z taką częstotliwością, jak teraz powiem Wam szczerze, staram się nadrobić, żeby mieć tutaj zapasik, ale to jednak e, troszeczkę nas nie będzie, więc gdyby co, proszę się nie martwić, proszę się nie obrażać, może jakieś szorciki się pojawią, bo tam, gdzie jadę, na pewno nie będę miała swojego laptopa. Chcę odpocząć.
Dobrze. Na dzisiaj to już wszystko. Jeszcze raz Wam wrzucę gdzieś tutaj to podsumowanko, może jeszcze coś dopiszę, zobaczymy. W każdym razie, kochani, jeżeli ktoś z Was również będzie urlopował, tak jak ja teraz w tym czasie, to dobrego wypoczynku Wam życzę i do następnego razu. Powiem jeszcze tylko, muszę to powiedzieć, że Marzenie też się one podobają. Tak. Pa. Hej.